Wiele osób, które mieszka przy ruchliwych miejskich trasach albo nawet przy wąskich uliczkach w centrum. Jesteśmy akurat w centrum Warszawy, więc mieszkańcy okolicznych domów doskonale znają ten scenariusz. Późny wieczór, ulice pustoszeją i nagle pojawia się ryk silników.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
Zwykle mężczyźni w swoich drogich furach próbują zaimponować sobie nawzajem nie tylko głośnymi wydechami, ale też nielegalnymi wyścigami, które przynoszą co roku tysiące ofiar. Jedna czwarta osób, które ginie w wypadkach samochodowych, ginie z tego powodu, że ktoś nie dostosował prędkości do warunków jazdy. I o tych nielegalnych wyścigach, ale też o bezradności policji, która jest ewidentna w niektórych przypadkach, porozmawiamy sobie z naszymi gośćmi. A są nimi?
A, oczywiście, teraz ja. Marek Konkolewski, ekspert do spraw bezpieczeństwa ruchu drogowego, jest naszym gościem. Dzień dobry. I Zbyszek Urbański, dziennikarz i specjalista do spraw technologii, e, także były policjant jest naszym gościem.
<laughs> I kierowca.
Dzień dobry, witamy. I kierowca przede wszystkim, to
Dzień dobry.
Dobry, wzorowy.
podstawa.
Panowie, może jako do byłych policjantów się do was zwrócę, może wam też niezręcznie pewne rzeczy komentować, ale jak to jest, że na przykład w Gdańsku od jakiegoś czasu grasuje motocyklista? O, widzimy teraz obrazki z różnych przejażdżek, to akurat samochód, ale, ale tu mówię o motocykliście, który jeździ po trzysta na godzinę po mieście między samochodami, wrzuca to do internetu, a mm, policja nie jest w stanie e, skutecznie go wyeliminować. Niejaki Frog, który też przez miesiące terroryzował kierowców, też nie jest w stanie, przez długi czas nie był w stanie zostać schwytany.
Wyścigi uprawiał.
Czy to jest problem policji, czy to jest problem sądów, które potem takich ludzi wypuszczają z braku dowodów?
Ty na ciebie, ja na ciebie, ty na mnie.
Znaczy, ty jesteś lepszy ze świata cyfrowego.
Ja myślę, że problem leży i tu, i tu. To znaczy tak, policji jest zbyt mało na ulicach. Są cały czas niedoposażeni, jeżeli chodzi o takie pojazdy, które by były w stanie konkurować, czyli ścigać
Mhm.
Dogonić.
po prostu. Ale to też, słuchajcie, jest taktyka zatrzymania.
Mhm.
Trzeba brać pod uwagę inne aspekty, a nie tylko to, żeby go dogonić za wszelką cenę. Chodzi o zatrzymanie, nie dogonienie albo ustalenie, zatrzymanie, ukaranie. I tutaj te, te trzy punkty chyba szwankują troszeczkę zbyt często, bo często ci kierowcy motocykli mają albo jeżdżą bez tablic, albo mają zasłonięte te tablice rejestracyjne, albo mają pozmieniane numerki i... i, i, i...
Albo ruchome, jak ostatnio zatrzymany kierowca, który obracał jak w taksi.
A też... Tak.
Albo
E, ta, tak, tak,
James Bond też miał taki
Tak, miał, ale
tak.
tak, ale, ale, ale jeśli oni na przykład wrzucają filmiki do internetu, gdzie No nie widać twarzy, widać, nie wiem, ręce, sylwetkę, widać samochód.
on, ale on miał jeszcze pistolety, karabiny.
No to rozumiem, że mogą śmiać się w twarz potem służbą, mówiąc, a to ja nie, nie ja prowadziłem, ja tylko wrzucam ten filmik, to nie ja jechałem. Czy tak, tak trudno jest naprawdę udowodnić winę?
Trzeba udowodnić, a jeżeli nie mamy na, na czym bazować, bo na samym adresie I P hmm. czasami to za mało. Poza tym mamy w dzisiejszych czasach V P N-y, które naprawdę potrafią oszukać, aczkolwiek policjanci do spraw cyberbezpieczeństwa polscy są naprawdę jednymi z najlepszych na świecie, to jednak, to jednak są za, zarzuceni innego rodzaju obowiązkami. Tu też jest kolejny problem.
A jeśli my nagramy taki filmik, gdzie jest bohater z tablicami rejestracyjnymi, widzimy jego rajd dwieście kilometrów na godzinę, to to jest dowód dla policji?
Jest to powód do tego, żeby zainteresować się delikwentem, wszcząć postępowanie i wyjaśniające na początku, mm. sprawdzające, jak zwał, tak zwał, ale żeby posunąć tę sprawę, żeby się coś zaczęło dziać i posunąć sprawę do przodu.
Jeżeli, jeżeli z tego filmiku zosta- zostanie udzielona odpowiedź, kto, gdzie, kiedy, w jaki sposób popełnił wykroczenie albo przestępstwo, świadek tego zdarzenia będzie świadczył na policji, to gość jest trafiony, zatopiony. Ja mogę się z wami założyć, że to jest kwestia dwóch, trzech miesięcy i ten kozak z Gdańska, który terroryzuje niewinnych ludzi na drogach publicznych, który śmiga tym motocyklem dwieście trzysta kilometrów na godzinę, który lansuje się w tym wirtualnym świecie, prędzej czy później poniesie odpowiedzialność za popełnione czyny. Policja pomorska już wie, kto to jest i tak jak powiedziałem, to jest kwestia czasu. Hmm. Natomiast filmiki, ok, z jednej strony, ale te filmiki nie do końca obrazują, czy rzeczywiście zostało popełnione wykroczenie. No podam przykład. No wy, wielkie gwiazdy T V N-u, przechodzicie przez przejście dla pieszych, mamy dwa, trzy wyznaczone pasy na Marszałkowskiej. Weszliście na przejście, świeciło się światło zielone. Jesteście na środkowym pasie, nagle się świeci zielone mrugające, robicie dwa kroki, świeci się światło czerwone i paparazzi przychodzą, robią zdjęcie.
Na środku?
Gwiazdy, Dzień Dobry T V N, przechodzą ostentacyjnie na czerwonym świetle i pokazuje się tylko to zdjęcie, ten fragment. Kto uwierzy, kto uwierzy, że weszliście zgodnie z przepisami prawa na zielonym świetle.
Że byłeś na środku pasów, kiedy się zmieniło.
Natomiast coraz więcej tych filmików trafia na policję, coraz więcej ludzi ma odwagę cywilną, żeby świadczyć, że rzeczywiście ten materiał nie był zmanipulowany, że rzeczywiście ta osoba była świadkiem rażącego naruszenia przepisów ruchu drogowego i ta skrzynka Stop Agresji ro- drogowej robi, robi naprawdę furorę. Ba, tylko nie dajmy się zwariować. Nie nagrywajmy wszystkiego i nie nagrywajmy wszystkich, tak jak robi taki nocny astronom z Podzgierza w Ozorkowie, co nagrywa po prostu wszystkich, którzy popełniają nawet jakieś najbardziej błahe, prozaiczne naruszenia. Mm. Tylko heavy metal, tam gdzie są naprawdę rażące, Poważne wykroczenia.
Czy jest przyzwolenie dla takiej jazdy?
Wtedy tak.
Bo ja sobie czasami zaglądam na takie strony w internecie czy, czy na profile mm, social mediowe, gdzie wrzucane są tego typu filmiki i bardzo często pod tymi filmikami jest duża radość ludzi, którzy je lajkują, mówią: o, ale kozak, ale pojechał, albo, albo, albo piszą coś w stylu: no skoro koleś umie jeździć, nikomu nie zrobił krzywdy, to co się czepiacie, nie?
Na razie nie zrobił krzywdy, to jest po pierwsze. Po drugie jest fascynacja tego typu sytuacjami. To wynika prawdopodobnie i z filmów, i z gier.
A, szybcy i świekli.
Ta, i, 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 tak.
Jacy?
Szybcy i świetni to my, ale a tam jest szybcy i wściekli.
Wściekli.
Ale także z gier. Też z gier, gdzie są wyścigi i tak dalej.
No tak, wyścigi.
Komuś się wydaje, że weźmie tę kierownicę z plastiku, wciśnie pedał gazu też przy tej kierownicy i on już umie jeździć.
I to jest to samo.
I hura, jedzie do przodu. No jest przyzwolenie, zwłaszcza wśród młodych ludzi, a, a wśród starszych to tak, żeby policja e, nie złapała. To jest jakaś też taka,
Zabawa.
Zbyszek, masz rację, bo dla młodego człowieka, młodego gniewnego, synonimem dobrego kierowcy jest ten, kto po pierwsze bije rekordy prędkości i czasu z Gdańska na przykład do Krakowa, do Warszawy, et cetera, et cetera.
taka wiesz, no...
Z jaką maksymalną prędkością się poruszał. Bardzo często lansujemy się, chwalimy się na imprezach towarzyskich. I po trzecie, ile samochodów wyprzedziłeś w trakcie jazdy i czy ktoś cię wyprzedził, tak? Ale jeszcze raz mówię, jeżeli jesteś naprawdę takim kozakiem, jeżeli potrzebujesz tego poziomu adrenaliny, to nie traktuj dróg publicznych jako torów wyścigowych, tylko zapisz się do jakiegoś automobil klubu i stań w szranki z, naprawdę z takimi prawdziwymi kozakami, e, instruktorami techniki doskonalenia jazdy, e, z kierowcami rajdowymi, wyścigowymi, ja to wielokrotnie mówiłem. Wtedy okaże się, że jesteś o, taki, taki, tyle ci brakuje.
No, ale ryba psuje się od głowy.
Tylko,
Poseł Mejza ostatnio pędzący dwieście na godzinę, potem się tłumaczył, że on się na lotnisko spieszył.
panie redaktorze, a nie bawiąc się w politykę, ja powiem tylko tyle, ale, ale nie, kochany, nie bawiąc się w politykę, bo to jest program śniadaniowy, ale powiem uczciwie.
Oczywiście przepraszał. Tak, to nie jest polityka, no. Jako obywatel jechał, tak.
Dobra informacja dla tych, którzy jeżdżą szybko, brawurowo. Uważajcie, już niedługo za przekroczenie prędkości pięćdziesiąt plus poza obszarem zabudowanym stracimy prawo jazdy na trzy miesiące. Bardzo dobre rozwiązanie. Mam nadzieję, że ten pan poseł Mejza głosował za zaostrzeniem tych przepisów prawa. Sprawdzę, naprawdę sprawdzę, jak głosował.
Ja chcę zapytać panów, czy tylko określone marki, kierowcy określonych marek samochodów się ścigają? Bo mam wrażenie, że zawsze to jest jedna lub druga marka.
E, trzy, trzy, trzy.
No nie, nie, ja sobie wypraszam.
No ty...
A ja mam na myśli jedną tylko.
A ja, <laughs> no dobrze, ja chyba wiem, o, o jakiej marce mówicie.
Kupujemy sobie szybki samochód i wtedy nas bierze. No, no. Słynny wypadek, kiedy para Odebrała samochód z salonu, prawda, i pojechała szybko się popisać,
Mercedes. Przepraszam.
Zostawiając dziecko w domu.
zostawiając dziecko w domu i zostawili to dziecko już na stałe, bo zginęli w wypadku pierwszego dnia, bo się chcieli popisać, chcieli spróbować, ile wyciągają.
Ale, ale wiecie, wiecie, przepraszam Zbyszku, przepraszam, Zbyszku, przepraszam, ale wiecie też, na czym polega ta istota prędkości?
Chcieliby próbować, chyba tak, chyba chcieliby próbować.
E, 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 dokładnie, dokładnie w ten sposób.
Że jej nie czuć.
E, my jesteśmy ze Zbyszkiem prawie rówieśnikami, tak? Ja pamiętam, jak jechałem dużym Fiatem, małym Fiatem, bo to było pierwsze moje auta, z syrenką, tak? Czuło się ten demon prędkości. Ten silnik tak wył, jak jechałem sto...
Przy sześćdziesięciu to się wydawało, że
Wiatr we
O Boże święty,
się oderwiemy od ziemi za chwilę,
włosach.
jak jeszcze miałem.
nie?
Natomiast w dzisiejszych, w dzisiejsze, dzisiejsze konstrukcje są tak komfortowe, tak wyciszone, że jak czasami rozpędzisz się na autostradzie, przepraszam, ja jeżdżę, staram się jeździć zgodnie z przepisami, ale y, y, hipotetycznie jedziesz tak jak ten pan, dwieście kilometrów na godzinę i przyhamujesz, zwolnisz do prędkości pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, to masz wrażenie, że możesz otworzyć drzwi i wysiąść z samochodu, a praw fizyki szukać się nie da, bo to sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, jak walisz w drzewo, tak byś spuścił ten samochód z czwartego piętra na ziemię.
Z łatwością. Masz wrażenie, że się nie ruszasz.
Nie ma chętnych, którzy by tam wsiedli do tego samochodu.
No ale, Marek, ale szybki samochód nie zwalnia od myślenia. No kurczę, ja jeżdżę samochodem, który jest postrzegany przez dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa kiedyś jako gangsterski wóz, a teraz tylko wariaci.
To jest Deulanos, od razu dodajmy.
A Zbyszek, ale wiesz jaka to jest frajda?
To był radiowóz.
Ale, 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 ale Zbyszek, ale wiesz jaki to jest lans, gdy jedziesz samochodem, który ma pięćset sześćset koni mechanicznych i jedziesz, jest czterdziestka, ty jedziesz czterdzieści kilometrów na godzinę. Łapiesz oko spikera. No gość, który ma super furę, który potrafi jechać trzysta na godzinę, potrafi jechać pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Ale
Lepiej tak się
Zwłaszcza do
przepraszam,
wylans...
Łodzi lewym pasem.
panowie, panowie, bo tu jest ekscytacja duża.
Dokładnie.
Widzę, że dużo męskiego tutaj te testosteronu wycieka.
No taka godzina, wiesz.
Ale, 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 ja tu muszę zadać pytanie.
Nie.
Czy nie jest tak, że ludzie, którzy próbują jeździć przepisowo, bo ja też sobie taki eksperyment robię właściwie cały czas jeżdżę przepisowo, nagle ruch wokół ciebie zaczyna wywierać gigantyczną presję. Mruganie długimi, bo jedziesz na autostradzie sto czterdzieści, wyjechałeś na lewy pas, ola Boga, od razu sznurek samochodów, które chcą cię z tego pasa spędzić jak najszybciej.
Trąbienie.
W mieście, jakbyśmy teraz stanęli z radarem, może zrobimy to, macie radary? No nie, ale, ale mało
W gło- w gło- w gło-
Ale załatwimy, panie redaktorze, następnym razem załatwimy.
kto jeździ zgodnie z przepisami. No. Czyli mówiąc krótko, ruch w pewnym sensie wymusza na ludziach łamanie przepisów.
Wymusza.
Oczywiście, że jeżeli jest płynny ruch, jeżeli hmm. jesteśmy doświadczonym kierowcą, to starajmy się jeździć w miarę płynnie, zgodnie z przepisami. Pojawiły się teraz samochody dla czternastolatków elektryczne, takie jedno-, dwuosobowe. One mogą maksymalną prędkość osiągnąć czterdzieści pięć kilometrów na, na godzinę. Ja uważam, że dobrze, że jest taka możliwość. Im bardziej doświadczony kierowca, tym lepiej. Natomiast ja współczuję tym młodym ludziom, którzy wsiadają do tego samochodu, wyjeżdżają na ulicę Warszawy i są zatrąbieni chyba z każdej strony, wręcz ich wyrzucają na ścieżkę rowerową, bo tam miejsce.
Podam wam, słuchajcie, podam wam przykład. Ostatnio wracałem z konkursu, finału konkursu policjanta ruchu drogowego w Katowicach i jechałem nieoznakowanym samochodem z wideorejestratorem. Ciemne auto, Z tyłu koguty, było widać, że to jest jakiś tajny, cywilny samochód, no i wielka kamera. Jadę tym samochodem z kolegą zgodnie z przepisami prawa, no bo obciach byłby, żeby ktoś mi jeszcze nagrał, że łamie, łamie przepisy i tak dalej.
A nagrywali na pewno.
Słuchajcie, korek niemiłosierny, niemiłosierny korek. Jak ci kierowcy za mną się męczyli, jak myśmy jechali pięćdziesiąt to pięćdziesiąt, nie było chętnego, który by nas wyprzedził. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt. Widzę, męczą się ci kierowcy. Mówię, no, no, no Boga, no trzeba coś z tym zrobić. Zjechaliśmy na stację benzynową, chyba kierowcy odetchnęli, poszli. I coś w tym jest. Mhm. Czasami jak idziesz te zgodnie z przepisami pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, po prostu E, jesteś dla niektórych zawali drogą, tak? Natomiast e, ja wierzę, że do, e, dożyjemy takich czasów, że jak będzie pięćdziesiątka, to będzie pięćdziesiątka, tak jak na zachodzie. Jak będzie sześćdziesiąt, to sześćdziesiąt, to jest kwestia jeszcze, kwestia jeszcze czasu. A wracając do tych wyścigów nielegalnych ulicznych, do, tych, do tego driftowania i tak dalej, resort infrastruktury, resort sprawiedliwości pracuje już nad nowelizacją kodeksu karnego i będą specjalne przepisy, taki bat na tych, którzy uprawiają nielegalne wyścigi uliczne, organizują te wyścigi, ekscytują się tymi wyścigami jako, jako publika, a także ci, którzy będą palić gumę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę i będzie bat i nikt nie powie, że policja jest bezradna.
Amen.
A czy tego bata to już przypadkiem nie ma?
Amen.
No bo są przepisy, wszyscy wiedzą, gdzie te wyścigi się odbywają.
Marcin?
Jakbyś tak, tak ustawić tam za śmietnikiem z yy, radarem.
Ale jest coraz lepiej. I naprawdę to, to już nie jest to, co było pięć, sześć, siedem, osiem lat temu. A jeszcze do tego dojdą meduzy, tak zwane fotoradary akustyczne, o których jest coraz głośniej i mam nadzieję, że samorządy prędzej czy później będą wyposażać się właśnie w tego typu narzędzia.
Nie będzie łatwo.
Będzie coraz lepiej, gwarantuję.
I dobrze. Cześć, tu Dorota. I
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, kropka T V N kropka P L.